No dobra. No co myślisz, panie? Idziemy go pokonać może. Będziemy nieśmiertelni.
To no zobaczmy. Przynajmniej takie mam wrażenie, że tak mają ludzie, którymi się walczy, jak mają ten medalion.
No właśnie. I w, i w burzy sobie siedzą. Ostatnio tam go nie pokonali. Strefa tam zeżarła tamten rejon i, i żył. Tylko gdzie on siedzi? W jakimś konkretnym budynku? Tam jest willa na końcu. To tam chyba. O, jest ochroniarz. Mam jedną pompę, jakbyś chciał szarą.
Ja na razie mam tylko dwa razy amunicję do pistoletu. I granaty niszczące tarcze. Dobra, mam shotguna. Dwa shotguny.
Jest i Scar. Słyszę go, <laughs> jak się śmieje.
Mm.
Te kroki tu są, a to są od nich?
Od botów.
Dobra. Nie wiem, czy jest na dole, czy u góry. O, są miksturki, to już jest dobrze. Czym się tam...
Małymi botami.
Idę, idę.
Jest Peter. Kurde, bot tu tańczy.
Co?
No bot zaczął tańczyć.
Ty gdzie on jest? U góry?
Tu wyżej na schodach.
Leży.
Nice. <laughs> Okej.
Ty, ale co, już...
Trzeba to podnieść teraz.
No ja właśnie... Zobacz ty. Bo ja mam chyba albo coś. Nie mogłem tego podnieść właśnie. Ale teraz będziemy widoczni na mapie, nie? Czy nie?
Tak. Jako kółko. Też mi pokazuje, żeby gdzieś iść chodź.
O, to idziemy.
Czekaj, gdzie? Centralnie pod nami. Nie wiem, czy to z tej strony? Chyba tak. Tak.
Nice. Fajnie. Pompa legendarna. O.
Nice.
Warsztat. Znaczy weź tą pompę jak chcesz, bo ja już mam od Petera. Golda sobie też pozbieraj, bo ja mam fulla. Tak za bardzo to tu nie było nic ciekawego.
Tam masz jeszcze jedną niebieską snajperkę na ścianie. Masz w sumie pięć skrzynek do otworzenia, ja już jedną otworzyłem.
A. Uuu. No to nie, to zmienia postać rzeczy. A to warsztat, to nie? Fioletowa snajperka. Tylko karabin. A dobra, mam. Co, idziemy? Strefa, panie, strefa.
Dobra. Se, trochę skara ulepszyłem.
Tu był jakieś autko było. Ale chyba smolić to autko, bo strefa jest bliżej.
To... O kurde!
Ło.
Ze snajpy.
Skąd?
Gdzieś z przodu.
No właśnie, nie widzę.
Jest blisko. Dwóch. Z prawej też bardziej.
A widzę. Jeszcze. No kurde, leżę. No nie widziałem za bardzo, bo górka była. Idzie. Drugi za nim jest. Idzie drugi. Nice.
Ohohoho!
Co go widziałem, to później taki był nierówny teren, że już nie widziałem.
Panie, ale ten medalion sklaczował. <laughs>
Ech.
No i S M G mi to sklaczowało.
No właśnie, to chyba jeden medalion chyba mamy po prostu.
To jest apteczka.
Jest druga, łap.
Zastanawiam się. Chociaż... Kurde. Bo myślałem o wzięciu tej tarczy, ale ten S M G mi teraz sklaczował. <laughs>
E, nie kombinujmy, starczą, panie.
Nie, bo wiesz, taki pomysł, że jak mi zbiją ten, to żeby zasłonić się tarczą, żeby zaczęła się regenerować. Dobra, ale musimy iść. Jest tu jakiś samochód gdzieś?
Jedźmy.
Jest, tam są samochody.
O, fajne chłopaki przynieśli nam samochody. Idę, idę, idę.
No nie gadaj. <laughs>
<laughs> Dobrze. Ej.
A. Okej. Okay. Potężny kamień. Jakieś strzały w pobliżu.
No, no, no. Miksturka by mi się przydała, pięćdziesiątka jakaś.
To zajrzyjmy tu. Może. O!
O. Idealnie. O.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Git. Gdzie idziemy? O!
Hmm, ciężkie pytanie. O kurde, jesteśmy pomiędzy dwoma grupami. Leży. Nice.
To nas zaskoczyli, tego tu nie widziałem. <laughs> Podjedźmy zobaczyć, co on tam miał.
Idę.
O, w strefie jesteśmy. O, opony nie mamy. A tu chyba będzie można...
Uuu.
Weź tu luty, ja idę po samochód. Powinien tu być.
Nic ciekawego.
Chyba nie ma. Kroki w budynku.
Mhm. No.
Mi się wydaje, że może nas widzieć. Właśnie przewaga trzeciej osoby, że się czai będą.
Jest, jest, jest tam. Biało, biało leży.
Nie wiem, gdzie kumpel. Nie słyszę kroków żadnych. Może randomy się rozdzieliły i...
Może tak być.
Tu jest ten. O nie, myślałem, że to do lotni. Dobra, idziemy. Możemy na pociąg skoczyć, dawaj.
Tylko że on wyjeżdża w strefę zaraz.
Nie.
No jak nie?
A, faktycznie trochę tam. Otwieram skrzynię.
Nice.
No dobrze. Podjedziemy kawałek tym.
O.
Tam się strzelają, mamy bez opony. Ale z, do, z dobrą muzyką za to.
Mamy samochód nowy.
Na wyspie.
Na środku. I tu przy nas.
Mamy...
Tu.
Jeden leży.
Tutaj.
W krzaku?
Przy, za krzakiem. Tam w wodzie, widzisz?
Jeden w wodzie. Podchodzi. sto szesnaście mniej. Na razie.
Nice.
Ma coś fioletowego.
To był ten, którego ja powaliłem kolega.
Strzelba.
Ten miał coś ciekawego? Nie, nawet mi się do wody nie chce wchodzić. O, się wystraszyłem.
Dobra, gdzieś tu autko mamy, nie?
Tutaj jest.
Zajmiemy sobie strefę elegancko.
O, tu mamy dwie grupy już po lewej.
Elegancko.
O, jadą tam.
Widzę.
Aha. Pewnie na wyspę jadą.
E, ulicą. O!
<laughs>
Zobaczmy, co miał. Ale skoczny był jebaniec, ale na szczęście go... Jak lądował, to go trafiłem.
Trzeba się chyba zaraz stąd usunąć, bo i na tą wyspę wjadą.
Jesteś czymś zainteresowany?
Mogę miksturki wziąć tobie, bo ja nie potrzebuję. Tylko zjedź z nich.
Znaczy ja mam małe miksturki też.
No to zapas będzie.
Dobra, trzeba śmigać. A czekaj, bo strefa tam się kończy. Nie wiem, mi się wydaje, że gdzieś widziałem... Chyba ten pancerny weźmiemy samochód chyba, nie? Czy nie? Mi się wydaje, że on jest bardziej wytrzymalszy chyba.
Może. Widzę, że ci, co są na wyspie, to mają chyba dwa medaliony, bo mają kółko mniejsze.
Czekaj, kurde, jak ta strefa...
W zimę.
O, leci ktoś.
Tam ktoś leci. Nad nami są. Tu lądują, gdzie my byliśmy.
No, no, no.
Będzie próbował? Czy nie? Będzie.
Próbuję.
Tylko że oni mają dwa medaliony, to co ja im zrobię? Mogę ich popyrkać, oni będą mieli od razu ten.
No, no, no.
Tutaj też ktoś jest.
Szkoda ammo. Boże. One są w budynku dużym. Tutaj Grand Station.
Nie, tu są.
<laughs> Chciałem go rozjechać. <laughs> Ale w budynku też go widziałem tam na parterze.
No to było ich dwóch na ulicy.
O.
Możesz ty gnoj jeden. A, i wystrzeliłem w niego.
To kroki po prawej były w, w rowie.
Ta. Ta, ta, ta.
Okej. Czy tu góra przed nami jest w strefie? Czy możemy tam próbować wejść?
Częściej jest. Gdzieś tutaj.
Spróbujmy.
A, chyba że tu.
O, kroki.
Czekaj.
Bambol kampił.
A.
Fioletowa snajpa.
Chyba... A nie.
Coś stało?
Nie, bo nagle kółko się te pojawiło, ale myślałem, że oni tu jadą. Ale nie, oni po prostu się przesunęli.
Kroki.
Znowu kroki. Co jest? Co to jest jakieś popularne miejsce zebrań?
Znowu muszę iść do góry. Ech. Powiem ci, że ta mityczna pompa zarąbista jest nawet. Powolna, ale jak trafisz. Dobra, jedziemy na tą górkę zobaczyć. A jedenaście fragów mamy, nie ma źle.
O.
Ko tędy, tędy, spróbujemy gdzieś tu przykampić. Snajperki mamy, to...
Szkoda, że bez celownika.
O, to długo nie pokampimy.
O, już nie jesteśmy w strefie. <laughs> Po drugiej stronie.
Tam by było gdzieś dobrze pojechać. Kurde, tych medalionów tam nawaliło.
Są cały czas ci sami te grupy, z którymi się minęliśmy. Bo chyba nikt inny nie ma medalionów.
Leci ktoś po lewej.
Mhm.
Tu zaparkujemy.
Cały czas leci.
Ląduje. Za krzak.
Tam jeden jest w krzaku, już dostał.
Tak, tak. Jest luneta w krzaku.
Właściwie w nią strzeliłem, dostał za sto szesnaście.
O, dostałem.
Bo też plecy strzelają. Uwaga. O kurde, jak szybko strzelił.
Panie za nami, widać go. Rozsypał się.
Kurde, z każdej strony nas strzelają.
Chodź do samochodu.
Idę, idę, idę. Ale dostałem. Jedź.
Idą, idą tu we dwóch. Po prawej.
Aha.
Kurde, my paliwa nie mamy.
Są na górze.
Ty się tam uleczysz jeszcze, nie?
To się strzelałem z kimś. Tak, ja już mam prawie pełny ten.
Tak słabo z tym.
Te dwie grupy z medalionami chyba się ze sobą strzelają.
Wchodzimy na trzeci chyba, co? Dawaj.
No.
Paliwa nie ma.
Trzeba uważać na tą prawą stronę, co te dwa bambiki dobrze strzelają ze snajpy. Kroki.
Aha.
Padłeś?
Ale wróciłem. Jest tu za mną. Dwóch.
Idę, idę, idę. Nie daj się. Mam jednego.
Jeden już ma biało. O, nice.
Ty, on ma medalion.
Już nie mogę. Już spanikowałem. Zbieraj ten medalion.
Strzelają gdzieś. Ty jakieś mają bronie lepsze.
O, snajperka z celownikiem może bym ją wziął. Zbiłem tarczę tam. O, padł. Ale tam jeszcze ktoś był. Chyba.
Ty, ale mi się życie nie regeneruje. To nie wiem.
Nie, bo to tylko tarcza. Widzisz ich?
Nie właśnie. W budynku. Jest budynek. Ucieka. Leży.
Nice. Jest tam.
Ta. To jest ostatnia osoba, panie. Tam.
Mhm, widziałem go.
On jest w strefie. Musimy podejść powoli.
Uważaj tam z lewej, bo tam może wyjść. On pewnie gdzieś na dole siedzi. A, jest tam na górze.
Za kamieniem. Chodź na dół.
Z lewej był. Na kamieniu. Dostał. sto dziesięć. Poczekaj chwilę na mnie.
We dwóch byśmy musieli. Jeden z jednej strony, drugi z drugiej.
No właśnie, dlatego mówię, że dobra.
Dawaj, go.
Nie ma go chyba.
Nie widzę go. O, dostał!
Mamy go.
<laughs> Z krzaka.
<laughs> Elegancko. Gdzie mój puchar zwycięstwa? Nie ma. To dajemy to.
Ile eliminacji? U mnie siedem.
piętnaście. No. piętnaście razy. Git.